4 maja obchodzimy Międzynarodowe Święto Strażaków.
Bije dzwon na alarm. Już śpieszą strażacy. Czasem w nocy ze snu, czasem w dzień do pracy. Śpieszą na ratunek. Tam płonie zagroda, gra trąbka, a czerwień lśni na samochodach. Pierwsi na miejscu, choćby szmat był drogi. Pryska woda z węża, syczy żar i ogień. Gaśnie groźny pożar, dym ku niebu pnie się. Dzielna straż pożarna ludziom pomoc niesie.
Patronem strażaków jest święty Florian. Według legendy ocalił płonącą wioskę jednym wiadrem wody. Święto strażaków i Straży Pożarnej, chociaż oficjalnie ustanowione dopiero w 2002 roku, od setek lat obchodzone jest w Polsce w dniu imienia patrona tej grupy zawodowej, świętego Floriana. Święto jest okazją do wyrażania wdzięczności strażakom za ich niebezpieczną i ciężką pracę.
Strażak to bohater. Gwałtu rety, co się dzieje? Ogień płonie w lesie, a wiatr silny przy tym wieje. I zniszczenie, i dym niesie. Co tu robić, kogo wołać? Straż pożarna wnet przybywa. Gdy do ognia ugaszenia ktoś pomocy głośno wzywa, pędzi wielki wóz strażacki i syreny alarmują, by do ognia się nie zbliżać, wszystkich ludzi informują. Taki strażak to bohater, chociaż dym go szczypie w oczy, ryzykuje życie stale, z ogniem walkę musi toczyć. Zapamiętaj, numer alarmowy do straży pożarnej to 998 lub 112.